Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy taki trochę luźniejszy dzień, bo wczoraj i przedwczoraj, przedwczoraj w sumie u nas popadało. siedemnaście litrów spadło, no i mokro, nie da rady żniwować. I muszę to wykorzystać, bo mam do wymiany zawór od yy, utrzymywania ciśnienia w pneumatyce, no tak zwany psikacz, nie wiem jak się u was mówi. Coś mi zaczyna, coś mi wariata gra i raz nabija do, do sześciu atmosfer, raz nie i, i, i po prostu no pora jest go chyba wymienić, bo odkąd mam traktor, to jeszcze, to jeszcze nie był wymieniany. Kupiłem sobie coś takiego. Zobaczcie, z osiemdziesiątki. Takie coś. Zobaczymy, czy to będzie lepsze, czy nie będzie lepsze. To już jest dwa w jednym. Czyli odolejacz i, i psikacz tak zwany. No, tu jest strzałka. Widzicie przepływu. O, tak chyba ma być. O. Strzałka przepływu powietrza. No i zamontujemy go tu w miejsce, miejsce od olejacza. I zbierzemy się za rozkręcanie. Widzicie, tu mam muszę króćce. Pokupowałem sobie już nowe króćce też, to zakładamy uszczeleczki, podkładeczki i będziemy widzieć, jak będzie działać. Z tym, z tym sikaczem, tym otolejaczem, czy jak to się tam nazywa po fachowemu, tym dwa w jednym, co wam teraz powiedziałem, że to jest, doradził mi kolega Przemek, że coś takiego montował u kogoś tam. No i kolega Przemek, nie Przemo, z internetu, gdzie kiedyś go tam pozdrawiałem, tylko też mam kolegę we wsi, Przemka. I, i, i on mi tak też doradził, że coś takiego kiedyś montował. I było to dobre. No nie wiem. Trzeba iść może z duchem czasu, może rzeczywiście, znaczy czasu, może nie czasu, bo już też chyba nie jest żadna nowość, bo to prawdopodobnie już w Ursusach C trzysta osiemdziesiąt pięć coś takiego było, no tak na tym ogłoszeniu, co kupowałem na Allegro, było napisane. No będziemy widzieć, czy to będzie też i w sześćdziesiątce działało. Mhm. Mhm, mhm. O. Widzicie, tu mam tak nieoryginalnie na tym wężu. Oryginalnie są takie dwie rurki, nie? W kształcie litery C, jedna, druga i, i skręcona. Ale tu tak było, odkąd kupiłem traktor, ktoś tak zrobił. No i tak jest, jak to działa, to sobie będę kombinował.
Może nie, nie wygląda to za ładnie, bo na rurkach tak schludniej wygląda. Ale jak działa, no to tak jest. A widziałem, że też tak niektórzy mają gdzieś tam na internecie, że mają takie węże zamiast rurek. O, dobra. Dobra. A se klucze już naszykowałem. Już nie trzeba skakać. A usiadłem sobie na takim taboreciku śmiesznym, klockowatym. To trzeba będzie tego chyba, o kurczę, grzybka przełożyć do tamtego, nie? Tak mi się wydaje. O, że będzie pasował. Aha, nowy jest tam. Nowy jest tam, dobra. Szpilka. Dobra. Będzie. Będzie pasował ten rozstaw? Czy nie będzie pasował? Będzie. Dobra, to sobie zakręcimy te po tym kruczcu od razu. Jak zwykle nieład artystyczny na stole. Kurczę, też tak macie? Bo jakoś nie potrafię na bieżąco sprzątać. Dopiero jak już nie umiem niczego znaleźć, to wtedy zaczynam sprzątać. O. A. O. Hmm, hmm, hmm.
Coś takiego by musiało być. Nie pasuje na otwory. Hmm. Myślę, co tu wykombinować. This is love. Wiecie, bo nie włączyłem nagrywania. A, tu już jest jedna kreska. Przez to tak słabo idzie. Robię taką podstawę. Tu też jest jedna. A jeszcze dwa otwory, wyduszę jakoś. No, mam tu jakiegoś spraya. Z grubsza pomalujemy. Żeby nie robić taki maniany. O. Okej. Szybko schnący spray, także moment. Moment mi to wyschnie. Ale palucha poparzyłem. Cici. Co ty, grysie? No co? Kurczę, ręce mam brudne, ty taki czyścioszek. No cicia, ty, ty, ty. No fajny. No i mamy blaszka. Blaszka nam wyschła. Otwory pasują, popatrzcie, kurde. No i chcę tu wkręcić po nakrętce do tych szpilek. Nic nie będę ich obcinał, kombinował, bo okaże się, że ta przeróbka, czy nic z niej nie będzie i, i trzeba będzie znowu coś przerabiać, to już szpilki będą, nie? No bo to różnie bywa. Ten zawór to też jest jakiś zamiennik, nie jest jakiś ani oryginał, ani co, bo kosztował raptem dziewięćdziesiąt cztery złote z wysyłką. To wiecie, może działać, a nie musi. Znaczy no, będzie działać, a niekoniecznie musi. O, właśnie, o to mi chodziło. Kurczę, coś ciężko to idzie. A, a może być tak, że będzie działał bez, bez większych problemów. Będziemy widzieć, no. Chcę zobaczyć, jak, jak daleko by to musiało być. Szło.
Dobra. Zrobimy przymiarkę. Bo praktycznie to to samo wyjdzie, nie? W odległości. Będzie? Będzie. Okej. Dobra. Po podkładeczce damy. No trochę nawet za daleko chyba. W sumie to by nie trzeba było podkładek, bo nie widać, nie? <laughs> Ale damy. Niech to będzie jak należy. Tu też damy, bo potem będzie... <clears throat> Potem będzie nam źle, a tak damy z tej strony. O! O, coś takiego. Tak. Tak. O, damy tutaj te. <clears throat> Mówię, te szpilki zostawiam. Równie dobrze mogły być krótsze jakieś śruby, ale będzie już przygotowane w razie niepowodzenia. Nie miałem długich, dłuższych śrub, ale też powinno trzymać chyba, nie? O! O! Jest. Słuchajcie, bo jeszcze mówiłem, że to musz... O! Kurka wodna. <clears throat> Okej. A, jeszcze tu króciec do butli, widzicie? Pilnujcie mnie.
Do ośmiu atmosfer dobija. No i trzyma takie ciśnienie. Zaraz wyjdziemy na zewnątrz, zobaczymy, czy psika, ale nie wiem, czy było słychać, czy nie było słychać na filmiku, ale psika. Tak delikatnie sobie robi. No, no dobra, widzicie. Przekładka się udała, będziemy widzieć, jak będzie służył. Do, czy dobrze, czy źle. To nic, to taki dzisiaj krótki vlog. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!